W C S G O mieliśmy wielu graczy, którzy pozostawali na topie przez bardzo długi czas i mimo że samej gry już nie ma, tylko jest jej następca, czyli C S dwa, to zapamiętamy ich z pewnością na długo. Jest jeden gracz, który może nie był najlepszy na świecie, ale był na tyle dobry z jednej broni, że zmusił twórców gry, czyli Valve, do zrobienia update'a, który obniżał jej użyteczność. O kim mowa? O w mojej opinii jednym z najlepszych snajperów w historii C S G O, KennySie.
Finished off. In comes KennyS. Oh my god, Wow. KennyS with three insane kills!
Angry Ninja's in his face very soon.
Oh, that is fast.
They, they need to go big, and Kenny's gonna go ahead, peek in a second. Man, and he gets the flick on his Xyp nix, lightning fast.
Molly's being exchanged between the two teams. Here comes the flashbang. KennyS gets wrecked by that one, and a second one as well. Glass cannon up, so he's not gonna be able to take too much damage, but two huge frags for Kenny, and he gets a third as well!
I ci z was, którzy są wystarczająco długo na tym kanale, zdają sobie sprawę z tego, że doszło do sytuacji, w której najzwyczajniej w świecie ten odcinek o KennySie już kiedyś się pojawił. Niestety z przyczyn ode mnie niezależnych byłem zmuszony go usunąć, lecz nie zmienia to faktu, że z chęcią, ale to z chęcią stworzę taki materiał ponownie i będzie on mocno zmieniony od pierwszego, dlatego jeżeli wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę, a teraz przechodzimy do samego materiału. Lecz zanim zaczniemy odcinek, szybkie słowo od sponsora tego materiału. I na samym starcie chcę zaznaczyć, że PIRATESWAP to legalna, normalna strona do wymieniania się skinami, nie żadne skrzynki czy cokolwiek innego. A teraz słuchajcie sami. PIRATESWAP to strona do wymieniania skinów w C S dwa. Jeśli masz jakiś skin, który ci się znudził, to śmiało możesz go wymienić, a sam proces jest naprawdę ekspresowy. Oprócz tego, jeśli na przykład nie stać was na danego skina, a chcielibyście się dalej wymienić, to zawsze możecie sobie doładować balans blikiem, kartą bądź po prostu PayPalem czy PaySafeCardem, a wiem, ponieważ sam to wielokrotnie robiłem. Sam proces wymiany jest przede wszystkim bezpieczny, a to jest chyba w obecnych czasach najważniejsze, a jeśli użyjecie kodu Klepsydra, dostajecie aż trzydzieści pięć procent do pierwszego i każdego następnego doładowania. Dlatego nie czekajcie, wymieńcie swoje skiny, które macie, na coś naprawdę, naprawdę fajnego, skorzystajcie z mojego kodu Klepsydra, wejdźcie na PIRATESWAP i cieszcie się nowymi skinami. Kenny, KennyS Schrab to zdecydowanie pseudonim i nazwisko, które powinniście pamiętać, jeżeli kiedykolwiek interesowaliście się C S M G O. Zresztą nie tylko w C S G O, ale również w C S Source, gdyż KennyS wyrobił sobie pierwsze imię tak naprawdę w C S Source. Jednak zanim do tego doszło, oczywiście było dzieciństwo i w tym przypadku chciałbym się tutaj troszeczkę zatrzymać. Co nakłoniło Kennego do tego, żeby spróbować grać w C S A? Przede wszystkim jego rodzeństwo, czyli starszy brat oraz jego znajomi. Kenny, jako że był tak samo dobry jak oni, z chęcią sobie po prostu grał, tylko że jest jeden mały plot twist tej historii. Ci wszyscy znajomi mieli osiemnaście lat. Kenny miał osiem lat, a był tak samo dobry jak oni, albo nawet lepszy.
On a dix ans de différence avec Kenny et euh, Déjà, quand il avait huit ans, il était déjà à notre niveau. Ensuite, on a fait une compétition locale qu'on a gagnée grâce à Kenny. Il avait onze ans à l'époque. Je pense qu'à partir de là, je, je l'ai, je l'ai poussé à, à faire ce rêve.
Co za tym idzie, młody Kenny szybko odnalazł swoją tożsamość i zaczął grać naprawdę, naprawdę dobrze w C S A. Kwestia była taka, że był on specyficznie dobry z jednej broni, ze snajperki. I dla tych z was, którzy nie grają w C S A i na przykład weszli na ten odcinek, a wiem, że są takie osoby, bo dostaję wiadomości na priv, snajperka jest bardzo, ale to bardzo specyficzną bronią. Z jednej strony patrząc na plusy, możesz zabić swojego przeciwnika z bardzo długiego dystansu zaledwie jednym strzałem. Patrząc jednak na minusy, snajperka to ogromna inwestycja, gdyż kosztuje ona aż cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt dolarów, co w C S ie jest sporym wydatkiem. Jeśli chcesz z niej grać, zwłaszcza na profesjonalnej scenie, musisz być z niej dobry. A Kenny? On nie był tylko dobry. On nie był nawet bardzo dobry. Kenny był po prostu genialny. Już grając półprofesjonalnie został natychmiastowo zauważony. Dlaczego? Bo nie było wielu graczy, którzy mieli taki styl jak on. Możliwość bardzo agresywnego stylu gry i bardzo szybkiego czasu reakcji, który sprawiał, że ludzie myśleli, że Kenny na pewno jest na jakichś wspomagaczach. W końcu nikt w tak młodym wieku nie mógł być tak dobry jak Kenny, ponieważ ten swój debiut lanowy zaliczył w dwa tysiące jedenastym w wieku zaledwie szesnastu lat. Wydawać by się mogło, że taki zawodnik jak on będzie mieć świetną historię do stania się legendą i nic bardziej mylnego, jednak zaczęło się dosyć ciężko, ponieważ jak sam Kenny powiedział na swoim pierwszym lanie, zagrał krótko mówiąc tragicznie. Jak sam powiedział, presja lanowa do mnie dotarła, niestety nie grałem tak jak powinienem, ale jednak był to mój pierwszy raz. Niestety w tym przypadku pierwszy raz okazał się być szczególnie bolesny. KennyS cierpiał niestety na to, na co cierpi większość utalentowanych graczy. Mianowicie indywidualnie był on niesamowitym graczem, jednak piątka indywidualnych graczy nie stworzy dobrej drużyny. Potrzebujesz osoby, która zagra pod drużynę, która pozwoli reszcie drużyny zabłyszczeć na serwerze, która obsłuży ich fleszami, granatami i nie tylko, a koledzy z drużyny Kennego powiedzieli, że on po prostu nie umiał tego robić, lecz miał jeszcze dużo czasu na naukę, gdyż był bardzo młody. Mimo to jego początkowe wyniki w barwach VeryGames kosztowały go posadę w drużynie, gdyż Kenny szczerze mówiąc nie sprostał oczekiwaniom. Na całe szczęście dla niego nie narzekał on na brak zainteresowania ze strony innych drużyn. Każdy zdawał sobie sprawę z tego, jaki talent w nim drzemie, trzeba go tylko było odpowiednio rozwinąć. I mimo, że tak jak powiedziałem, Kenny wyrobił sobie już imię w C S ie Source, tak trzeba przyznać, że Counter-Strike Global Offensive to był kompletnie inny dla Kennego poziom. C S G O był bardzo nahypowaną grą i wiadomo było, że profesjonaliści z jeden sześć bądź Source'a będą musieli przerzucić się na C S G O, mimo że na początku dla graczy nie było to nic miłego. Sama gra owszem była nahypowana, ale szczerze mówiąc jej początkowy poziom był z dala od idealny, zupełnie tak jak C S dwa można by wręcz było powiedzieć. Co za tym idzie, Kenny ponownie występował w barwach VeryGames, czyli w najlepszym składzie we Francji i walczył o bycie top pięć na świecie. Cały czas rozwijał się ze snajperki, wydawało się, że radzi sobie coraz lepiej, aż w końcu dotarł on wraz ze swoją drużyną na turniej E S E A Sezon czternaście w Dallas. Ten turniej jest kluczowy z tego względu, że VeryGames przegrywa na amerykańskiej Quantic Gaming, odpadając na trzecim miejscu w turnieju. Niektórzy pomyśleliby sobie, że sukces, dla VeryGames jednak była to ogromna porażka.
Zaraz po tym turnieju Kenny zostaje zawołany na TeamSpeaka, gdzie menedżer mówi mu, że drużyna zdecydowała się go wyrzucić. Bardzo bolesne dla Kennego wyrzucenie, gdyż trzeba przyznać, że wydawało się, że właśnie wtedy przebije się on do szerszego grona graczy, lecz trzeba przyznać, że kompletnie tak nie było. Po VeryGames występował on w sklejce Nameless, a następnie dołączył do Clan Mystic, lecz bez większych sukcesów. Przełom przyszedł dla Kennego w dwa tysiące czternastym roku. To właśnie wtedy dołącza on do TitaN. I chcę, żebyście zdali sobie sprawę z najważniejszej kwestii w tym całym odcinku. dwa tysiące czternasty rok dla Kennego to jeden z najlepszych debiutów na Tier jeden scenie, jaki mieliśmy szansę zobaczyć. W dwa tysiące czternastym nie było stricte top pięć na świecie, ani nie było top dziesięć. Na pewno nie było tak rozwiniętych rankingów jak dzisiaj, ale gdybyśmy mieli wybrać top dziesięć drużyny z majorów i zobaczyć na ich snajperów, to różnica była natychmiastowo zauważalna. W L D L C snajperem był Kukli, w Navi snajperem był Guardian, w Ninjas in Pyjamas Fifflaren, we Fnatic J W, w Virtus Pro Pasha, a w Cloud nine Sean Gers. To zostawia nam trzy drużyny, o których warto wspomnieć. Dignitas, w którym oczywiście królował Device, iBuyPower, w którym był Skadoodle i TitaN, w którym był KennyS. Dlaczego o tym wspominam? Głównie z tego powodu, że dochodzi tutaj do sytuacji, w której śmiało możemy stwierdzić, że najlepszym snajperem z tych wszystkich, których wymieniłem, był Pasha. Ale najbardziej widowiskowym z nich wszystkich, zdecydowanie, bez grama jakichkolwiek wątpliwości, był KennyS.
Holding on, that's the bomb goes out of the ground right now. Spray from the other side. Kenny really detached from the action. Kenny first step back, finds a shot, but he's being pressured up close. He needs help to support him. He's watching for a flank, but what? What? Oh my God, Kenny!
That bomb does get planted still. But KennyS stuck in the site, finding more. That's brilliant, and KennyS again up close. Oh my goodness, KennyS!
Give us the D. And there's the peek. Kenny takes out Guardian, gets the follow-up as well. And now the third kill goes for the no-scope. Might get it, and yes, he will. Might not account for it. Well, never mind. I spoke too soon. Kenny takes out Seas, so the perfect flank is actually falling apart there. And Kenny looking for that last one here. Is it gonna happen? There it is! Anti-Eco Ace coming in for Kenny.
KennyS w dwa tysiące czternastym roku robił rzeczy, których nie robił żaden inny snajper na świecie, no może oprócz J W w momentach chwały. KennyS opanował do perfekcji tryb ultraagresywnego grania, jednocześnie stojąc w miejscach, które dla innych A W P-ów, szczerze mówiąc, były nawet nie do pomyślenia. Ten gość potrafił podejść na blisko, zabić się no-scope'em, następnie uciec, zabić się z drugiego kąta mapy i zrobić jeszcze sto innych rzeczy w międzyczasie. Dosłownie negował w ogóle, dlaczego A W P została stworzona na pierwszym miejscu, gdyż jeżeli sobie pomyślimy o użyciu snajperki, to powinna być ona na bardzo dalekie dystanse. Kenny jednak stosował ją do tak naprawdę każdego zadania. Co najlepsze, dwa tysiące czternasty wcale dla Kennego nie był jakiś świetny. Po dołączeniu do TitaN rzeczywiście radził on sobie całkiem nieźle i już nawet na Gfinity przeciwko Virtus Pro w punkcie meczowym pokazał, że jest stworzony z kompletnie innej gliny.
Soon, he's the last man standing. Gets a hell of a hit onto Snax. Follows it up with one onto Pasha.
Oh!
Oh! Can you believe it?
Oh! Huge!
KennyS delivers it.
Mimo to TitaN nie odnosiło sukcesów. Ich największym sukcesem była wygrana na L D L C we wrześniu dwa tysiące czternastego roku, gdzie udało im się zdobyć dziesięć tysięcy dolarów. Na obecne czasy trzeba przyznać, że dosyć mała kwota. Kenny jednak rósł w popularności. Z każdym dniem stał się lepszy, a jego highlighty z A W P z każdym dniem stawały się, szczerze mówiąc, coraz bardziej absurdalne. Zresztą jeśli zastanawiacie się, jak bardzo ikoniczny KennyS jest i jak bardzo jest utożsamiany przede wszystkim ze snajperką, to myślę, że świetnym dowodem jest między innymi fakt, że dochodzi do sytuacji, w której najzwyczajniej w świecie, jako jeden z bardzo niewielu snajperów, każdy kojarzy jedną pojedynczą snajperkę, a dokładniej to skin do niej z KennyMesem. Mowa oczywiście o Magic Sticku. Skin tak ikoniczny, że na początku istniał jako A W P Asiimov tylko i wyłącznie z jedną naklejką TitaN. Tak ikoniczny, że potem istniał jako A W P Asiimov z dwoma naklejkami TitaN. A następnie nie tylko jako A W P Asiimov, lecz również jako A W P Dragon Lore. Wracając jednak do naszej historii, trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące piętnastego roku na świat wyszła tragiczna informacja z perspektywy gry. W update'cie, który został wypuszczony przez Valve, snajperka została znacząco zmieniona, jednocześnie zmieniając praktycznie całą mechanikę grania jej. To bardzo osłabiło Kennego, gdyż przez większość czasu grał on właśnie snajperką. W dodatku bardzo często korzystał on z mechaniki chodzenia, skopowania na blisko, quick scopowania, a teraz ta mechanika poniekąd została mu odebrana albo bardzo mocno zmieniona.
Kenny, Kenny S. Schrub.
Pit, but once again, this is the most important position pretty much on the A site. P N X not gonna give it up without a fight, and it's gonna come down to KennyS with the A W P one v three. We can see where he's looking now. Just gets the shot barely on M S L. Finds the second one. KennyS point blank with the no-scope.
Sama sytuacja wydaje się być dość zabawna. Kenny był tak dobry z tej broni i tak dobrze z niej korzystał, że musieli ją osłabić po to, żeby dać wyrównane szanse innym zespołom. Bo oczywiście byli fenomenalni snajperzy w innych drużynach. Był Device, zanim stał się prawdziwym Device'em, byli tacy snajperzy między innymi jak Pasha, lecz kiedy patrzyliśmy na snajperów, którzy grali na blisko, którzy lubili grać w chaosie, to zdecydowanie Kenny się wyróżniał. I właśnie dlatego Francuz nie poddawał się. Ciężko pracował i mimo że tak jak sam stwierdził, utracił on trochę pewności siebie, TitaN, jak i sam Kenny zajmowali miejsca lepsze, takie jak DreamHack Summer dwa tysiące piętnaście, ale również te gorsze, takie jak Fragbite Masters, gdzie odpadli z turnieju na miejscach trzynaście szesnaście. Takie słabe wyniki doprowadziły do czegoś, co w kartach historii zostało zapisane jako druga francuska szufla. Skład, który został uformowany razem z Kennym, czyli Apex, N B K, Kioshima, Kenny i Happy, robił naprawdę spore wrażenie i EnVyUs kliknęło praktycznie natychmiastowo. Sam Kenny wydawało się, jakby znalazł nowy dom i to zdecydowanie przeniosło się na jego wyniki indywidualne, jak i drużynowe. Nie dość, że drużynie udało się wygrać DreamHacka Londyn, Gfinity, to na Majorze w Kolonii zajęli oni drugie miejsce, ustępując tylko i wyłącznie Fnatic. Niesamowity wynik jak na tak młody roster i na pewno spora w tym zasługa naszego dzisiejszego bohatera. Grał on świetnie i widać było, że EnVyUs rozwija się z dnia na dzień. Do samego Majora w Cluj-Napoce przystępowali z roli faworyta. I jakby nie patrzeć, były ku temu powody. W ćwierćfinale zmierzyli się na swoich pogromców z Kolonii Fnatic, tym razem nie dali im żadnych szans, wygrywając spotkanie dwa do jednego, a swoje mapy szesnaście dziewięć i szesnaście dwa.
W półfinale trafili na G dwa Esports, zespół, który okazał się być czarnym koniem całego turnieju, sensacyjnie pokonując Virtus Pro w ćwierćfinale. To spotkanie było bardzo, ale to bardzo wyrównane. G dwa miało nawet swoje punkty meczowe, jednak ostatecznie to EnVyUs dokonało cudów Cluj-Napoce, meldując się w wielkim finale. Finał, który można było sprowadzić tak naprawdę do pojedynku dwóch snajperów. Guardian kontra KennyS. Który z nich będzie lepszy? I w tym przypadku nie było wątpliwości. Lepszy okazał się być Kenny, był on po prostu o wiele stabilniejszy i wydawało się, że ten nerf A W P ostatecznie kompletnie go nie zmienił. I wygranie Majora to jednocześnie moment kluczowy w karierze Kennego. To było to, do czego dążył od początku swojej historii jako gracz. Wygrywanie turniejów jasne, jest bardzo fajne, ale kiedy jednak jesteś w stanie wygrać Majora, wygrać największy turniej w C S G O, jest to moment wręcz ikoniczny dla każdego gracza. W dodatku Kenny nie zrobił tego tylko po to, żeby wygrać Majora. Dokonując tego, stał się on jednym z najmłodszych M V P na turnieju majorowym w historii. Taka dyspozycja oczywiście nie przeszła obojętnie. Strona H L T V dała go na szóstym miejscu wśród najlepszych graczy na świecie w dwa tysiące piętnastym roku, czyli na tym samym miejscu, które miał w dwa tysiące czternastym. dwa tysiące szesnasty to jednak już zupełnie inna historia. Przy takich sukcesach w dwa tysiące piętnastym roku, jakimi było drugie miejsce na Majorze w Kolonii i wygranie Majora w Cluj-Napoce, EnVyUs liczyło chociażby na powtórzenie tego sukcesu, to jednak nie nadeszło. Krótko mówiąc, wyniki w całym dwa tysiące szesnastym roku były bardzo rozczarowujące. Mimo to Kenny nadrabiał braki drużynowe. EnVyUs nie wiedziało do końca, co robić. Wyrzucenie Kiyoshimy i sprowadzenie Devila tylko pokazywało, że rzeczywiście EnVyUs dwa tysiące szesnasty zaliczy do jednych z najgorszych roków w historii, a sam Devil, szczerze mówiąc, został zapamiętany jako chyba jeden z najgorszych transferów do Tier jeden, bo ten również nie grał najlepiej. Mimo to dwa tysiące szesnasty był ciężki. dwa tysiące siedemnasty to zupełnie inna historia, gdzie stało się coś, czego nie przewidział nikt. Po latach mijania się Shox i KennyS trafiają razem do jednej drużyny, która nazywa się G dwa Esports, tworząc jednocześnie prawdziwy francuski super team. Apex, Shox, N B K, KennyS czy Body. Nie trzeba być ekspertem francuskiej sceny, żeby wiedzieć, że ten skład miał wygrywać. Posiadanie Shoxa i Kennego w zespole zapewniało odpowiednią ilość siły ognia, a cała reszta zespołu wyglądała jak pasujące elementy układanki. Jak więc poszło G dwa w dwa tysiące siedemnastym? Szczerze mówiąc, nie najgorzej. Zaraz po uformowaniu rosteru czekały ich trzy duże wyzwania, które musieli zaliczyć. DreamHack Tours dwa tysiące siedemnaście, finały E S L Pro League dwa tysiące siedemnaście oraz Major w Krakowie w dwa tysiące siedemnastym. I tak jak rzeczywiście udało im się zarówno na DreamHack Tours, jak i na finałach Pro Ligi zająć pierwsze miejsca, tak na Majorze w Krakowie czegoś im po prostu zabrakło i G dwa nie wyszło nawet z grupy. Mimo to myślę, że dwa tysiące siedemnasty rok Kenny mógł zaliczyć do udanych. Dlaczego? Bo przypomniał każdemu, jak bardzo przerażająco dobrym graczem potrafi być, kiedy jest w formie.
Very close gla-, uh, glaive. And E S O, he's been very strong so far. Hasn't really missed at all. Very nice stuff.
Heavily detached from the action. Kenny, first step to bat. He finds a shot, but he's being pressured up close. He needs Shox to support him. He's watching for a flank, but what? Squad! Oh my god, Kenny!
Oh, someone who's passed him, but he knows it, and he hits such a ridiculous no-scope, the four K to clean it up.
Kenny tworzył swoją własną legendę. Nie wygrywał on największych turniejów na świecie, bo ponownie wyniki w dwa tysiące osiemnastym roku z kolei nie oddawały. Mimo to nie spadał on z indywidualną formą. Dalej produkował świetne highlighty i radził sobie całkiem nieźle. I mimo wielu zmian w zespole i po dołączeniu Luckiego i Jaxa, G dwa dalej nie grało tak jak powinno. Duo, które kiedyś było postrachem każdej drużyny, czyli Shox i KennyS, w dwa tysiące osiemnastym i dziewiętnastym roku już nie budziło kompletnie strachu. Dlatego pojawia się najważniejsze, kluczowe wręcz pytanie, jakie były ostatnie lata dla Kennego? Od dwa tysiące siedemnastego roku nie pojawił się ani razu na liście top dwudziestu graczy na świecie. Swój ostatni międzynarodowy turniej wygrał w dwa tysiące siedemnastym roku i było nim DreamHack Malmo. Od dwa tysiące dwudziestego roku nie grał w żadnej drużynie Tieru jeden, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zrezygnował z profesjonalnego grania w C S A zaledwie w wieku dwudziestu pięciu lat. Niektórzy z pewnością nazwaliby to niespełnioną karierą. Nie zmienia to faktu, że Kenny, szczerze mówiąc, zrobił o wiele więcej niż większość graczy, którzy grali kiedykolwiek w C S A. Zapisał się on na kartach historii na zawsze. Niezależnie od tego, co się teraz stanie, Kenny zawsze będzie kojarzony nie tylko przez Francuzów, nie tylko przez Polaków, ale też przez cały świat. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku powrócił on co prawda na kilka miesięcy do Falcons, lecz szybko po paru miesiącach skończyła się jego przygoda i jednocześnie profesjonalna kariera gracza. Moglibyśmy mówić o nierozwiniętej karierze do końca wtedy, kiedy nie udałoby mu się wygrać Majora, tak jak w przypadku NiKo. Nie zmienia to jednak faktu, że Kenny zrobił wszystko, co chciał. A co robi dzisiaj? Streamuje i rozwinął bardzo swój kanał na YouTube. Na swoich streamach regularnie ogląda go ponad cztery tysiące osób, natomiast na swoim kanale na YouTube ma ponad dwieście tysięcy subskrypcji. Dlatego jeżeli jesteście fanami Kennego, wiecie już teraz, gdzie możecie go wpaść i pooglądać. Oprócz tego Kenny cały czas jest zaangażowany. Pojawił się na Majorze w Szanghaju oraz ma swoje personalne projekty związane z Chinami, gdzie możemy się dowiedzieć, że chce on stworzyć chińskie Katowice. O czym mowa? O turnieju International Championship, który będzie rozgrywany w dwa tysiące dwudziestym piątym, dwa tysiące dwudziestym szóstym i dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Prize pool takiego turnieju w każdym roku to jeden milion dolarów, a ambasadorem jest owszem, zgadliście, KennyS. Jak sam powiedział, czy kiedykolwiek słyszeliście o Katowicach przed I M-em? Nie? No właśnie. Teraz Katowice jest ogromnym miejscem w e-sporcie i właśnie to mamy zamiar stworzyć w Yangcheng. A patrząc na to, jaką popularnością cieszy się Kenny w Chinach, to myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że jest to dobry wybór, żeby mieć jego jako ambasadora. Zresztą sami zobaczcie.
我能能抢到合影了。
Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i suba. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.